Proszę o komentarz odnośnie wczorajszego posiedzenia, no i tej uchwały, o której przed chwilką wspomniałam.
No rzeczywiście skandaliczny projekt uchwały wczoraj właściwie został zatwierdzony przez tak zwaną koalicję większościową. My mówimy o niej koalicja 13 grudnia, bo i ta uchwała też zbliżona jest do tego, co się działo 13 grudnia, ale w 1981 roku. My pamiętamy telewizję wtedy, kiedy prowadzący program byli w mundurach, kiedy telewizja 13 grudnia rozpoczęła się od wystąpienia generała Jaruzelskiego, kiedy zabrakło programów dla dzieci i nie chcemy, żeby te standardy zostały przywrócone, a tutaj do tego się dąży, żeby telewizję polską, telewizję publiczną, radio publiczne, żeby zlikwidować. Owszem, pan marszałek Hołownia bardzo dużo mówi, że uchwała jest tylko opinią i tak dalej, że w ślad za tym nic więcej nie pójdzie, że oni doskonale wiedzą, że trzeba wszystko zgodnie z prawem i konstytucją. To czemu nie zaczynają zgodnie z prawem i z tym, co mamy zapisane w konstytucji i ustawą zmienić? Bo można. Nie chcą tego zrobić, bo nie mają tak dużego mandatu, dlatego że prezydent Rzeczpospolitej Polskiej z pewnością taką ustawę by zawetował, a tu nie ma na tyle większości sejmowej, żeby odrzucić weto prezydenckie. Więc niech się zastanowi i pan Donald Tusk razem z tą koalicją większościową, co robią, bo niewiele w Polsce mamy mediów z kapitałem polskim. Zdecydowana większość należy do obcego kapitału. Mamy telewizję publiczną polską i Polskie Radio publiczne. Chrońmy je, dlatego że tam jest ogrom materiałów, programów, które poprzez TVP Info, jedynkę, dwójkę, TVP Kultura, na znakomitym poziomie prowadzona telewizja, TVP Historia, programy dla kobiet, dla dzieci. Podobnie z Polskim Radiem. Mamy dwójkę Polskiego Radia, która zawsze jest na bardzo wysokim poziomie prowadzona i od strony muzycznej, ale także i od takiej strony różnej publicystyki, czy jedynka, z którą wielu słuchaczy się bardzo utożsamia, ale mamy też trójkę, którą nie wszyscy odeszli od trójki, a tyle się mówi o trzecim programie, bo tam cały czas jest bardzo dobra muzyka, bardzo dobra też publicystyka, świetne komentarze, więc nie można w ten sposób, aby zawładnąć mediami i właściwie można byłoby powiedzieć, że tylko z jedną grafiką mikrofon by był i jeden przekaz, jaki proponuje stacja z Wiertniczej.
Dlaczego zdecydowała się Pani przyjść dzisiaj do gmachu Telewizji Polskiej i jaki jest plan?
Dlatego, że my jako politycy możemy w ten sposób być tutaj na tych dyżurach, żeby nie dopuścić do tego, bo w uchwale napisano, że zobowiązuje się, czyli posłowie podpisani pod tą uchwałą, posłowie koalicji większościowej, czyli Platformy, Koalicji Obywatelskiej, Lewicy, PSL-u, Hołowni 2050, że zobowiązuje się ministra kultury i dziedzictwa narodowego, a tym ministrem jest nikt inny, tylko pan Sienkiewicz, pułkownik służb specjalnych, człowiek zaprawiony w takich bojach.